Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku Panny w Waszym czytaniu na czerwiec, tak? <laughs> Na czerwiec. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji i resztę zostawcie. Warto oczywiście sprawdzić swój znak księżycowy, czy też ascendent. Tam również możecie otrzymać jakiś przekaz dla siebie, szczególnie jeżeli to czytanie nie będzie z Wami rezonować. I tak, moje drogie, moi drodzy, jeżeli chodzi o energię ogólną na ten miesiąc, no to tutaj jest ona bardzo, bardzo czytelna, tak? Mówi o tym, że czas ruszyć naprzód. Czyli to może być taki moment w Waszym życiu teraz, w czerwcu, jakiś moment przełomowy, moment, gdzie trzeba coś zakończyć, tak? Że tutaj być może musicie podjąć decyzję, niełatwą decyzję, żeby uwolnić się od czegoś, pójść naprzód, zamykając za sobą pewne drzwi, tak? A tym samym otwierając się na coś nowego. I to może oczywiście tyczyć się naprawdę różnych sytuacji, bo każdy z Was jest w innej sytuacji, jak wiadomo. Ale to nie jest dla Was nowy temat. Mam wrażenie, że to jest coś, co w Was kiełkowało już od dłuższego czasu, od tygodni, być może od miesięcy. I Wy dokładnie wiedzieliście, że ten moment nadchodzi, moment podjęcia decyzji, moment przejścia, tak? I Wy wiecie, co dokładnie musi się wydarzyć, abyście mogli ruszyć do przodu. Nie jest to wygodne, bo to nigdy nie jest wygodne i komfortowe, ale najwyższy czas. Najwyższy czas, ewentualnie jeżeli będziecie czuły, że cały czas gdzieś tam szukacie jakichś takich wymówek, zamartwiacie się, napełniacie wątpliwościami, obawami, to zastanówcie się, co Was tak naprawdę powstrzymuje. Czego się boicie? No bo ta karta, mówię, jest bardzo jasna w przekazie, już wystarczy. Po prostu czas ruszyć naprzód. Tak? Po prostu czas wstać, podnieść się, cokolwiek tam <laughs> robicie, zamknąć za sobą jedne drzwi i iść w kierunku właśnie tej nowej drogi, a być może i nowego życia, z taką pewnością, ale no wiadomo, że ta pewność nie zawsze jest. Więc może jak nie ma tej pewności, to z zaufaniem, tak? Że tutaj wszystko działa na Waszą korzyść.
To może chodzić, słuchajcie, o jakąś przeprowadzkę właśnie, zmianę miejsca zamieszkania, zmianę pracy, czy też chodzi o zakończenie jakiejś relacji, uwolnienie się od swojej przeszłości. I widać, że Was to dużo kosztuje, tak? Patrząc po tych kartach, że Was to dużo kosztuje. No i pamiętajcie, to od Was ostatecznie będzie zależało, jak podejdziecie do tego tematu. Czy podejdziecie do tego jak do swoistej porażki, czy postawicie siebie w pozycji na przykład ofiary, zwalając winę na innych, albo właśnie tutaj użalając się w pewnym sensie nad sobą, nad swoim losem i tak dalej. Czy podejdziecie do tego jak do życiowego wyzwania, z takim właśnie zaufaniem do siebie, do swoich kompetencji i weźmiecie w pełni odpowiedzialność za swoje życie, za swoje decyzje, dzięki czemu będziecie w przyszłości mogli czerpać w pełni ze swoich doświadczeń, dzięki czemu będziecie budować swoją siłę, swoją wewnętrzną moc. No mówię, może to być jeden temat, a naprawdę to podejście, ta zmiana perspektywy bardzo dużo zmienia. I tak. No dobra. Więc tak już ogólnie nakreśliłam, co może być tym tematem przewodnim dla Was w czerwcu. I tak jak powiedziałam, dla jednych to może się tyczyć kwestii zawodowych, bo dlaczego? Tak jakbyście, być może tutaj część z Was decyduje się na to, żeby no właśnie porzucić tą bezpieczną strefę komfortu, albo od dawna się nad tym zastanawiacie, tak? I zacząć robić coś nawet na własny rachunek, albo zacząć coś tworzyć, zaryzykować i tak dalej. Więc warto zrobić ten skok wiary, bo tutaj to faktycznie nie od razu, ale z czasem może Wam przynieść całkiem, no, ja bym powiedziała, całkiem spore profity, tak? Bo naprawdę jesteście zdeterminowani, bo tutaj jesteście osobami pracowitymi, jesteście osobami, które jeżeli już się za coś zabiorą, to robią to na 100% albo 120%. <laughs> No, ale no wiadomo, to jest jasne i oczywiste w końcu panny. Więc to może chodzić o to, że czas tutaj zaryzykować i ruszyć w kierunku jakichś takich swoich pragnień, tak? Ruszyć w kierunku realizowania jakiegoś takiego swojego głębszego tutaj celu. Co jeszcze? No i tak jak powiedziałam, tu faktycznie możecie się w tym realizować, na tym skupiać w czerwcu, co niektórzy z Was. No właśnie, bo to, co jest najlepszego do osiągnięcia, zobaczcie, wyznaczanie kursu i ta karta mówi, że to jest doskonały czas na właśnie poszerzanie tych horyzontów. Nie tylko w życiu właśnie tutaj biznesowym, ale również osobistym. Więc nie ograniczajcie się tylko do jednego kierunku, bo Wasze możliwości są większe niż to, co Wam się wydaje, niż to, co widzicie. I tutaj, jeżeli poszerzycie ten swój zakres, to naprawdę otworzycie się na nieograniczone możliwości, które zaprowadzą Was do tej obfitości, dobrobytu, dostatku. Tu by się zgadzało, słuchajcie. Może chodzi o jakieś dodatkowe zajęcie, nad którym myślicie od dawna albo myślałyście. To może być dodatkowa praca, tak? Niekoniecznie od razu porzucanie tego, co robicie. Może być tak, że część z Was weźmie na przykład jakiś urlop, nawet bezpłatny, i będzie chciała spróbować czegoś na własny rachunek. No ale wiadomo, opcji jest wiele, bo wielu z Was tego słucha. No tutaj ta karta również może wskazywać w niektórych przypadkach na, jakby to powiedzieć, na jakieś takie potencjalne partnerstwo, relacje, coś, co również będzie pomocne Wam na tej ścieżce, na tej nowej drodze. Podróże, przeprowadzki, więc tutaj to wszystko się, wszystko do siebie pasuje. Chociaż jeżeli zastanawiacie się, czy ktoś w tym miesiącu pojawi się nowy, myślę, że nie. Ja tutaj nie czuję żadnej nowej energii, jak już to ktoś, kogo już znacie, ale tu ja bym powiedziała, że macie kogoś, kto Was obserwuje, kto Wam się przygląda, kto śledzi Wasze poczynania, być może na mediach społecznościowych, tak?
Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. To już Wy wiecie najlepiej. Ale coś jest na rzeczy. Być może mówię do osób, które są aktualnie w jakiejś takiej separacji, nie macie kontaktu ze swoją osobą, którą jesteście zainteresowani, no to ja bym powiedziała, że ta osoba cały czas Wam się przygląda. Nie odpuszcza. Nie odpuszcza. Tak jakby właśnie ktoś nie potrafił odpuścić tej kontroli, mimo że powiedzmy rozum podpowiada co innego i tak dalej, że coś nie do końca jest właściwe i to coś nie powinno w taki sposób wyglądać, to tu może być swego rodzaju jakaś obsesja, że to jest silniejsze. No oczywiście też tu część z Was prawdopodobnie planujecie jakieś wyjazdy, bo w energii, jeżeli chodzi o pracę, o kwestie zawodowe, to mamy energię sugerującą urlop, odpoczynek, tak, powrót do takiej równowagi, ale jak zastanawiacie się, czy Wasza sytuacja finansowa, zawodowa będzie stabilna, to jak najbardziej. Sytuacja jest stabilna, także na odpoczynek możecie sobie pozwolić, na jakiś wyjazd. Tutaj nic Wam nie zaszkodzi i właśnie nawet taka sugestia tu od kart jest taka, żebyście cieszyli się sobą, swoimi najbliższymi, żebyście doceniali tą codzienność, te zwykłe, niezwykłe momenty, tak? Żeby dbać o swoich bliskich, żeby tutaj poświęcić im czas, nawet jeżeli tego czasu będzie Wam brakowało, tak? Ze względu na przykład na to, że, no mówię, część z Was może rozpocząć jakieś dodatkowe zajęcie. Albo tutaj będziecie w pewien sposób, jakby to powiedzieć, no bo mówię, to nie jest sytuacja komfortowa, tak? Prawdopodobnie, chyba że będzie to związane z jakimś wyjazdem i tak dalej, no to wiadomo, to może być łatwiejsze dla Was, ale w większości przypadków myślę, że ta sytuacja związana z tym odejściem, z tym przemieszczaniem się nie jest do końca komfortowa dla Was i to może powodować jakieś pewne napięcia, to może powodować, że tutaj ciężko będzie Wam znaleźć równowagę pomiędzy, powiedzmy na przykład sprawami zawodowymi, a sprawami rodzinnymi. Ale warto o to zadbać.
I jeszcze słuchajcie, jeżeli chodzi o kwestię właśnie tutaj uczuć, relacji, no sytuacja wygląda na skomplikowaną. A dlaczego? Dlatego, że być może macie do czynienia z niejedną tutaj osobą, tak, drogie panny, więc no mówię, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, sprawdźcie ascendent, znak księżycowy, no mówiłam już o tym, ale wolę przypomnieć. <laughs> Więc tutaj trochę taka sytuacja, że tak jakby, no właśnie, w kontekście tego uwalniania się, tak jakbyście chcieli uwolnić się albo od tego, co Wam nie służyło, albo właśnie od konkretnej relacji. Być może chodzi o jakieś przekonania związane ze związkami, z uczuciami. Niemniej jednak bardziej tutaj czuję, że chodzi o relację, od której Wy się uwalniacie. Niemniej jednak będzie to kosztowało Was bardzo dużo wysiłku, tak? Czego nie chcecie pokazać na zewnątrz, tak? Prawdopodobnie ze względu być może na jakąś inną osobę, tak? Być może właśnie na kogoś nowego, kto tutaj pojawi albo pojawił się w Waszym otoczeniu no, stosunkowo niedawno, tak? I może to ta osoba gdzieś tam Wam się przygląda, Was obserwuje. Ale tu no, znowu karty potwierdzają, że to, co w tym miesiącu nadchodzi, to jakieś takie pozostawienie za sobą jakiegoś etapu ważnego, tak? Być może właśnie jakiejś relacji. No więc no, będę się tutaj powtarzać, no i chyba nic więcej nie dodam, bo po co mówić w kółko to samo. Także to może być miesiąc ważny dla Was, o tyle, że pewne kwestie naprawdę się wyklarują, tak? I tutaj będziecie mogli mimo wszystko odsapnąć i tak jak już powiedziałam wcześniej, odzyskać pewną taką równowagę, tak? W swoim życiu. Być może jedynie w tych bardziej materialnych, przyziemnych rzeczach, ale niewykluczone, że i również tu może chodzić o relacje. No, także dopinacie jakieś sprawy i ruszacie naprzód. Dobrze. Tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.